Te wyjaśnienia, cały czas używam sformułowania Wysoki Sądzie. Ale tak naprawdę nie chcę mówić do sądu w znaczeniu instytucji, ponieważ instytucje nie zmieniają biegu historii. Robią to ludzie. Dlatego stojąc tutaj, zwracam się do człowieka. I to nie jest ani o mnie, ani o tym, czy ja poniosę karę za blokowanie drogi w lipcu. Tylko o tym, że pan jako człowiek ma szansę stanąć po pewnej stronie. I ja naprawdę myślę, że każdy z nas ma swoją rolę. I staram się zrobić wszystko, żeby odegrać swoją rolę. I bardzo, bardzo pana proszę o rozwagę co do tego, jaka może być pana rola i o odwagę do jej spełnienia.